C R S Media.
Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie. Państwa prezydentów, Państwa radnych, zaproszonych gości, w tym przewodniczących samorządów osiedlowych oczywiście. Otwieram dwudziestą czwartą sesję Rady Miasta Ostrołęki. Stwierdzam, że na dwudziestu trzech radnych obecnych jest dwudziestu. Obrady są prawomocne. Proszę Państwa o powstanie. Witam serdecznie w naszym gronie księdza infułata Zygmunta Żukowskiego. Bardzo serdecznie proszę o modlitwę, o krótką modlitwę, prowadzenie tej modlitwy w związku z dwudziestą szóstą rocznicą wybuchu stanu wojennego.
Dziękuję uprzejmie za zaproszenie mnie, żebym był z wami wszystkimi, drodzy Państwo, w tej chwili, w tym dniu, dniu trzynastego grudnia dwa tysiące siódmego roku. Stajemy wszyscy w jakiejś zadumie, ale nie dlatego, żeby czcić wybuch stanu wojennego, wprowadzenie, bo to jest jedno z najhaniebniejszych wydarzeń w dziejach i życiu naszego narodu. Taka jest prawda. Ale pochylamy się z miłością nad człowiekiem, nad tymi, którzy w zatroskaniu i miłością dla ojczyzny i dla narodu nie wahali się cierpieć i życie swoje nawet ofiarować na ołtarzu miłości ojczyzny. I nad tym wszystkim, co ogarniamy swoją pamięcią, drodzy Państwo, w naszych sercach, w naszych umysłach, teraz stańmy przed Bogiem, sędzio dziejów i naszych dziejów, i osobistych, i życia naszego narodu, i zachowajmy chwilę ciszy, ażeby uszanować to wszystko, co to wydarzenie dla nas przynosi na chwilę obecną. I za wszystkich, którzy życie swoje oddali we wszystkich zrywach, powstaniach naszego narodu i w tych ostatnich dziesiątkach lat. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niech im świeci. Niech spoczywają w pokoju wiecznym.
Módlmy się.
Boże Wszechmogący, Panie zastępów, stajemy przed Tobą w dziękczynieniu, że przez wieki otaczałeś nas swą przemożną opieką. Dziękujemy Ci, że ojców naszych wyprowadziłeś z rąk ciemiężców, najeźdźców i nieprzyjaciół. Błogosławimy Cię za to, że po latach niewoli obdarzałeś nas na nowo wolnością i pokojem. Na progu nowego stulecia i tysiąclecia, kiedy tyle sił potrzeba naszemu narodowi, aby zachować wolność i suwerenność, prosimy Cię, Boże, napełnij nas mocą Ducha Twojego, uspokój serca, dodaj ufności w Twoją miłość, oświeć zaćmione umysły naszych braci. Wzbudź w narodzie chęć do cierpliwej walki o zachowanie pokoju i wolności. Spraw, byśmy stali się zdolni własnymi rękami i wzajemną solidarnością w służbie Twojego krzyża zachować Twoje królestwo w nas, w naszych rodzinach, w naszym narodzie, w naszym mieście, jak za czasów naszych praojców. Wybaw nas od głodu, nędzy i wojny. Obdarz nas chlebem. Błogosław naszej pracy. Panie miłosierny, Panie sprawiedliwy, Panie wszechmocny. Boże Ojcze, niech Duch Święty zmienia oblicze naszej ziemi i umacnia Twój lud. Daj nam, o Panie, abyśmy po przyjęciu w pokorze bierzmowania dziejów, w cudzysłowie bierzmowania dziejów, udzielonego przez Ojca Świętego Jana Pawła drugiego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, Twego ducha nigdy nie zasmucali, a przez zawierzenie Maryi, Matce Kościoła i Królowej Polski pozostali zawsze wierni Chrystusowi, Kościołowi i Ojczyźnie naszej. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Królowo Polski, Jasnogórska Matko Kościoła, Patronko dnia dzisiejszego, święta Łucjo Męczennico, módl się za nami.
Kto z Państwa jest za przyjęciem projektu uchwały Rady Miasta zmieniającej uchwałę w sprawie przyjęcia wieloletniego planu inwestycyjnego dla miasta Ostrołęki na lata dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dwunastego? Proszę o podniesienie ręki. piętnaście za. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została podjęta głosami piętnastoma za, przy, przeciwnych nie było, przy sześciu wstrzymujących się. Przechodzimy.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, jeśli pozwolicie, to właśnie z tego miejsca y, od wielu lat już w takich sytuacjach może nie występowałem, ale myślę, że chwila jest na tyle istotna, że dobrze by było nawet właśnie y, na stojąco, w skrócie, ale jednak o najważniejszych rzeczach wspomnieć. Proszę Państwa, y, ostatnie tygodnie upłynęły w Urzędzie Miasta i w Radzie Miasta na... Czy coś, przepraszam Panie Przewodniczący, czy mam oddać głos?
Nie, nie.
Bo
O, proszę bardzo. Pamiętam o opiniach komisji. One nastąpią po prezentacji budżetu, jeśli Państwo pozwolą. Dziękuję.
No proszę Państwa, ostatnie tygodnie, zarówno gdy chodzi o Urząd Miasta, zwłaszcza Wydział Finansów, Wydział Inwestycji, poszczególne także wydziały merytoryczne, jak i potem w Radzie Miasta, a więc wśród osób odpowiedzialnych, wybranych spośród Ostrołęczan i odpowiedzialnych za prowadzenie, powiedziałbym, polityki gospodarki miasta. Te ostatnie tygodnie były bardzo pracowite. Przygotowanie budżetu, tego zasadniczego, fundamentalnego dokumentu, gdy chodzi o plany miasta, gdy chodzi też o codzienne funkcjonowanie różnych instytucji, firm miejskich, bez wątpienia wymaga pracy, wymaga odpowiedzialności, wymaga czasem no, łączenia różnych potrzeb, interesów, oczekiwań i wypracowania takiego projektu, który miałby szansę, miałby szansę ogarnąć to wszystko, co jest dla funkcjonowania miasta istotne.
Proszę Państwa, zasadniczo przygotowania do nowego budżetu łączą się też z pewnymi podsumowaniami, których powinniśmy dokonać, gdy chodzi o rok miniony. I trzeba przyznać, że ten pierwszy rok pracy obecnej kadencji samorządu może nie ma jakichś wielkich osiągnięć, gdzie byśmy mogli po sesji pojechać, nie wiem, na jakąś wielką budowę i pokazać, że oto przez rok zdołaliśmy wznieść mury na wysokość kilkunastu metrów i w przyszłym roku dach założymy i będzie wszystko, prawda, funkcjonować. Takich przykładów wprawdzie podać nie możemy, ale myślę, że przy podsumowaniach, które, jak sądzę, nastąpią na ostatniej sesji w tym roku, będzie można do wielu sytuacji jednak z tego roku się odnieść. Dziś sygnalizuję tylko, że wprawdzie, podkreślam, nie możemy przez rok pochwalić się jakimiś szczególnymi osiągnięciami, ale są na pewno sprawy wyjątkowe, co do których nasza praca, wspólna praca Rady Miasta, Prezydenta, Urzędu Miejskiego i wielu ludzi w Ostrołęce zaangażowanych w to, żeby miasto faktycznie funkcjonowało i rozwijało się, myślę, że ten rok stracony nie był. Dość wspomnieć tylko, czy to strefę gospodarczą, którą udało nam się powołać, czy kilka inwestycji drogowych, choćby z ulicą Gomulickiego na czele, czy też postęp prac przygotowawczych dla inwestycji rekreacyjnych, basenowych, tak w skrócie powiem, czy stacji segregacji. Pierwsze kroki, które uczyniliśmy wspólnie dla powołania muzeum na Fortach Bema, rozpoczęte, długo czekające prace, gdy chodzi o gimnazjum numer dwa, udana bitwa pod Ostrołęką i uhonorowanie pułkownika, obecnie już generała Draczyńskiego, wreszcie spłacone kilka milionów długów i tak dalej, i tak dalej. Ileś spraw, myślę, udało nam się dzięki wspólnej, solidnej pracy wykonać. Można powiedzieć, że działaliśmy w dość trudnej sytuacji, zwłaszcza że można było, można zauważyć, czy to przerost administracji, czy różne zasiedziałe układy w niektórych firmach, instytucjach miejskich. Kilka, to trzeba też jasno powiedzieć, źle, źle poprowadzonych przez ekipę mojego poprzednika spraw, choćby przegrane i kosztujące nasz, nas setki tysięcy złotych sprawy sądowe, choćby sprawa benzolu na pierwszym miejscu, tak byśmy mogli to mówić, niedoszacowany budżet oświaty, czy to, co stoi przed nami, a więc mierzenie się z problemem, wielkim problemem wielu pytań dotyczących projektu modernizacji, rozbudowy odbioru systemu ścieków. Ale to, drodzy Państwo, przepraszam za ten wstęp, może za długi, bo to dotyczy spraw, które musimy podsumować na liczbach najlepiej. Ja postaram się na najbliższej sesji, wprawdzie ona będzie taka, powiedziałbym, Podsumowująco świąteczno-noworoczna, ale myślę, że kilka faktów, kilka liczb należałoby podać, żebyśmy na gorąco mogli zmierzyć się z tym, co nas czeka. Teraz, drodzy Państwo, jeśli pozwolicie, to w kilku, w kilku punktach chciałbym przedstawić nowy budżet, budżet, który wypracowaliśmy, który przedyskutowaliśmy na komisjach, a dzisiaj e, Państwo radni podejmują odpowiedzialną decyzję i jestem przekonany, że e, wypracowaliście Państwo stanowisko i każda osoba spośród Szanownej Rady Miasta Ostrołęki, Rady, którą, która składa się z ludzi reprezentujących konkretne środowiska, ludzi, którym wielu, wielu ostrołęczan zaufało. Myślę, że taka decyzja będzie świadoma. Ja rzecz jasna przyjmę tę decyzję, jakkolwiek byście Państwo rozstrzygnęli. Jeśli budżet będzie dzisiaj przyjęty, rozpoczniemy pracę, by ten budżet wykonywać. Jeśli natomiast Rada uzna, że jeszcze nie czas, żeby podejmować uchwałę budżetową, pracę nad budżetem będą trwały dalej. Proszę Państwa, gdy chodzi o budżet, który dzisiaj Państwu ostatecznie przedstawiamy. Najpierw chciałem kilka zdań o pewnych tendencjach, które w tym budżecie się rysują i które często są nawiązaniem do pracy samorządu w ubiegłych latach, czasem też są pewne kierunki nowe. Najpierw, drodzy Państwo, chcę podkreślić rzecz jedną. W tym roku, w tym budżecie, nowym budżecie nie podnosimy podatków i chcemy dalej dobrej współpracy z przedsiębiorcami. Dużymi, średnimi, małymi. Ktoś powie, proszę Państwa, nie jest to jakaś wielka rewelacja, nie jest to związane z jakąś nową budową, nie jest to związane z jakimiś wyjątkowymi pomysłami, które miałyby zupełnie odmienić Ostrołękę i sprawić, że będzie porównywana do jakiejś tam Wenecji, Północy, Północnego Wschodu, czy czegoś tam jeszcze. Natomiast myślę, proszę Państwa, że jest to jednak istotna, bardzo istotna sprawa, zwłaszcza że tendencje do tego, by podatków nie podnosić, wypracowaliśmy wspólnie z wieloma tu obecnymi radnymi już w poprzedniej kadencji. Do dziś pamiętam sytuację, gdzie w projekcie któregoś z budżetów władza wykonawcza zaproponowała podniesienie podatków, natomiast zdecydowana postawa radnych Rady Miejskiej sprawiła, że tych podatków nie podnieśliśmy i te tendencje się utrwalają. Ja dziś przedstawiam Państwu budżet, który faktycznie podatków nie podnosi. Oczywiście prostą sytuacją i prostym wyjściem jest taka propozycja, gdzie oto samorząd jednak winduje podatki, proste wpływy do budżetu, nowe zadania można by zakładać i nawet ktoś powie je wykonywać, bo środki są zapewnione. Natomiast myślę, drodzy Państwo, że w tym gronie myślę, myślę, że możemy jasno powiedzieć, że to nie jest dobra droga, gdybyśmy szukali większych wpływów do budżetu przez podniesienie podatków. Myślę, że wszyscy mamy świadomość, że znacznie lepszą i ciekawszą drogą jest to, by wzmacniać, sprzyjać firmom już istniejącym, pomagać tym, które u nas zaistnieją, I jeśli będzie faktyczny rozwój firm, to i podatki do miasta wpływają inne, nowe, większe, niezależnie od tego każda firma, która dobry klimat znajduje, czy poda- jeśli nawet podatki zostaną na starym poziomie, to przecież wpływy są. I to jest nasz kierunek. Wierzę, że Państwo radni podzielacie takie rozumowanie. Wierzę też, że Ostrołęka ostatecznie na tym nie traci. To sprzyjanie przedsiębiorcom, to nieprzeszkadzanie czasem, jak niektórzy właśnie Państwo z branży mówią, powolutku się utrwala i myślę, że powinno być to stałym znakiem naszych kolejnych budżetów. To ta współpraca z firmami, to żebyśmy starali się wspierać i te duże firmy, i mniejsze, można by to wszystko opowiadać także na przykładach. Myślę, że powołanie strefy gospodarczej jest bardzo dobrym przykładem pokazującym, że Ostrołęce zależy na rozwoju przedsiębiorczości. Nawet te największe firmy typu Stora Enso, tak sądzę, z, ze zrozumieniem traktują starania miasta i jeśli nowe inwestycje w wielkich firmach powstaną, to myślę, że w jakimś małym procencie także nasza postawa samorządowa do tego się przyczynia. Kilka środowisk wprost deklaruje, środowisk, mówię, przedsiębiorców, że w Ostrołęce znajdują dobre miejsca. Myślę, że środowisko transportowców jest tu dobrym przykładem. Od lat niezwiększone podatki sprawiają, że chętnie tego typu firmy w Ostrołęce się umiejscawiają i rozwijają. Dalej, proszę Państwa, podkreślam, w tym budżecie, który jest przed nami, chcemy kontynuować przygotowania do najważniejszych inwestycji w naszym mieście, inwestycji, które wiążą się po pierwsze choćby z rozwojem sportu, ale też rekreacji, możliwości dobrego wypoczynku. Myślę tutaj oczywiście o, o sprawie, o której od lat, może od lat się mówiło, my zaczęliśmy konkretną pracę, mówię o kompleksie wodnym, tak w skrócie bym powiedział o tym, że pierwsze poważne prace przygotowawcze się dokonały. Nowy rok i nakłady, które zamierzamy, może jeszcze nie takie największe, ale jestem przekonany, że sprawią, że ta ważna, powiedziałbym, w tym obszarze fundamentalna inwestycja będzie coraz bardziej nabierać kształtów.
Wbrew pozorom, drodzy Państwo, nie odbiega to daleko od tego punktu, o którym mówiłem wcześniej, o przedsiębiorczości, o rozwoju Ostrołęki w, w sferze gospodarczej. Bez wątpienia, jeśli nastąpią te największe inwestycje, czy to w storze, czy w elektrowni, jeśli w strefie zaczną powstawać nowe firmy, a przy okazji powiem już we wtorek zostałem zaproszony na podpisanie aktów notarialnych. Pierwsza firma już jest gotowa do wejścia. Także myślę, że ludzie, którzy tam znajdą zatrudnienie, którzy wierzę, znajdą dobrą pracę, coraz bardziej będą potrzebować też miejsca, gdzie można spokojnie i dobrze spędzić czas, zdrowo odpoczywać. Dalej, proszę Państwa, także przygotowujemy się dalej i to zdecydowanie do innej ważnej inwestycji, do budowy stacji segregacji. Chcę też przy tej okazji, choćby wrażenie było, że rozgaduję się i trochę nie na temat mówię, ale jesteśmy po spotkaniu z wójtami, z burmistrzami, z samorządowcami tego okręgu i z satysfakcją mogę powiedzieć, że jest pełna zgoda na to, byśmy wspólnymi siłami gromadzili ten wkład własny, który jest konieczny do budowy stacji segregacji, zresztą jak i do innych projektów, gdzie dostaniemy dofinansowanie, ale oczywiście o ten wkład własny, często milionowy, w milionach liczony, musimy zadbać. Wczoraj na nasze zaproszenie przybyli tu wójtowie różnych gmin dawnego województwa ostrołęckiego i nie tylko, i właściwie wszyscy zdeklarowali, że chcą podjąć wysiłek finansowy razem z Ostrołęką, by stacja segregacji odpadów powstawała, by prócz oczywiście ważnej, dużej dotacji unijnej, której się spodziewamy i co do której mamy duże gwarancje, ten wkład własny zabezpieczyć. Mówię o tym, drodzy Państwo, w kontekście budżetu, dlatego że w sposób oczywisty odciąży to nasz wysiłek finansowy. Będę proponował Szanownej Radzie powołania związku, powołanie związku celowego gmin i tych, powiedziałbym, podmiotów samorządowych, które będą razem pracować i wkłady finansowe czynić dla pobudowania stacji segregacji odpadów. Jeszcze kilka przykładów, proszę Państwa, i tendencji w naszym budżecie. Chcę powiedzieć, że rzecz jasna nie zapominamy także o innych obszarach życia naszego miasta, naszej wspólnoty samorządowej. Dla przykładu nie zapominamy o oświacie. Ostatecznie, drodzy Państwo, jest jednak więcej na oświatę niż w zeszłym roku. Oczywiście do y, zabezpieczenia tych najważniejszych potrzeb jest jeszcze daleko i wiemy, że to bardzo trudne miejsce w naszym budżecie. Trzeba na oświatę zabezpieczyć no, ogromny procent naszego budżetu, ale nikogo, zdaje się, nie trzeba przekonywać, że jest to wyjątkowo istotny, wrażliwy i ważny obszar funkcjonowania samorządu, stąd na oświatę pieniądze są nie takie, podkreślam, jakbyśmy się spodziewali, nie takie, jak zostały sformułowane w oczekiwaniach dyrektorów naszych placówek oświatowych, ale i większe niż na zeszły rok planowano. Wierzę, że wysiłkiem samorządu w szkołach nie będzie się działo źle. Inne miejsca w budżecie, inne punkty, które dotyczą, powiedziałbym, bezpośrednio funkcjonowania naszych różnych instytucji. Myślę, że też możemy ze spokojem to o tym myśleć, choć podkreślam, dużo, dużo jeszcze by musiało pieniędzy do Ostrołęki spłynąć, żeby choćby te fundamentalne potrzeby były zabezpieczone. Ale dla przykładu, drodzy Państwo, biblioteka już teraz ma o sto dwadzieścia kilka tysięcy więcej zaproponowane w budżecie. Dla Ostrołęckiego Centrum Kultury też pieniądze są i jeszcze się znajdą, choćby i na to, żeby zabezpieczyć bardzo ciekawy program rodzinny, który będziemy realizować razem, czy pod, powiedziałbym, pod kierownictwem Ostrołęckiego Centrum Kultury. Ciekawa propozycja w nowym roku będzie skierowana dla ostrołęckich rodzin po obniżonych oczywiście cenach biletów, że tak w skrócie powiem. Myślę, że to będzie ważne i dobre i dostępne dla wielu także nie, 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 niezbyt dobrze sytuowanych rodzin. Dalej, proszę Państwa, jeszcze chcę powiedzieć, że zauważamy, jeśli Państwo śledzicie wnikliwie budżet, zauważamy też taką tendencję, że chcemy wspierać, wspomagać różne zaniedbane przez wiele lat dzielnice. Oczywiście żadne, zdaje się, z osiedli nie jest do końca zadowolone, jeśli spływały propozycje do budżetu ze strony szefów rad osiedlowych, to wszyscy oczywiście chcieli więcej niż to możliwe i to przekraczało w ogromny sposób możliwości nasze, ale są te dawne zaniedbane niektóre dzielnice, które staramy się czy to w obszarze drogowym, czy innym wspierać.